Z Marinem Ciliciem grałem raz, ach, w Paryżu, w Paryżu, tak, w Paryżu, dwa tysiące dwunasty, dawno temu, więc zobaczymy, jak będzie teraz. No, Marina znam bardzo dobrze, wiem, jak gra, wiem, jaki ma styl gry. Wiem, że będzie trzymał mnie cały czas w korcie, będzie przebijał jak największą ilość piłek. Ja muszę zagrać agresywnie, dlatego właśnie sobie zażyczyliśmy z drużyną, żeby ten kort był szybki, żeby piłki nam pozwalały na prowadzenie własnej gry. A jeżeli chodzi o mojego drugiego rywala, nie Dodiga, <laughs> bo go tutaj nie ma, jest to, jest to junior, za wiele o nim nie wiem, jak, jak już do tej pory miałem przyjemność mierzenia się z innymi juniorami, chociaż jakby to było w Moskwie czy na Wimbledonie. No muszę postawić swoje warunki gry, tak. Muszę od samego początku pokazać, że ja będę narzucał mu swój styl gry i zobaczymy, jak będzie, tak. Nie wiem, nie wiem o nic, o nic o nim za bardzo, więc będziemy, będziemy się dowiadywać no, podczas meczu. Jestem dobrze też przygotowany tutaj do pucharu. Zaraz po powrocie do Polski zacząłem trenować na hali, bo to jednak gra na hali jest zupełnie inna. Zacząłem, zacząłem się już we wtorek przygotowywać właśnie, w zeszły wtorek do, do, do tego meczu, więc troszeczkę czasu było. Uważam, że moja gra jest naprawdę, naprawdę fajna. Kort jest zrobiony pod nas tak naprawdę. Piłki takie, jakie chcieliśmy, więc powinno być wszystko dobrze.
Zapytam o zdrowie, bo przed wylotem do Stanów mówiłeś, że jesteś na dziewięćdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, po tej kontuzji nie ma śladu, chociaż ci trochę noga puchnie jeszcze. Jak jest teraz?
Nie ma, nie ma większych problemów, jest wszystko fajnie. Tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, no ta noga czasami po jakimś tam większym wysiłku puchnie, czasami, czasami odczuwam podczas nocy jakieś tam delikatne bóle, ale, ale nie jest to nic groźnego. Jeżeli chodzi o zdrowie, to aktualnie jest naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że ziemia powinna mi troszeczkę tutaj pomóc. Na ziemi tak naprawdę grałem całe życie, tak. U nas w Polsce hardkortu na zewnątrz no nie ma za dużo. Jest tylko kilka takich właśnie obiektów, gdzie można przygotować się do, do występu na dworzu, więc cała nasza tutaj drużyna gra całe życie na ziemi. No, polski kraj jest jednak zbudowany głównie z ziemnych kortów, więc, więc wydaje mi się, że tego typu kort będzie mi sprzyjał, tym bardziej, że w Monte Carlo czy w Madrycie jest niezwykle szybko. Ta ziemia coraz mniej przypomina ziemię, to jest bardziej beton posypany, nie wiem, jakimś, jakimś takim bardzo drobnym Bardzo taką miałką ziemią. Piłki do tego są ciężkie, są to Dunlopy Forty, które naprawdę mm, latają szybko. Tak, no, tak samo na French Open jest bardzo szybko. Piłki babolaty, które są, nie tracą prawie że ciśnienia, więc wydaje mi się, że powinno być ok. Zaraz po Davis Cupie wracam już do Łodzi. Już w poniedziałek będzie czekał na mnie trening właśnie na ziemi, więc będzie parę dni na, na przygotowanie się i ostateczne tam przygotowania do ziemi, do turniejów na ziemi będą już w Monte Carlo.
Cel na ten miesiąc turniejów na ziemi?
Grać jak najlepiej.